Sponsorem prezentów dla gości jest kingpromotion.pl, agencja reklamy.
Ja wiem, ja nie krytykuję splitów, ale po prostu ich nie lubię, no nie korzystam z tych rozwiązań. O, gruntowe.
No.
No, gruntowy to bym sobie nie założył, na pewno.
To ja wiem o tym, że, bo to jest, bo ja słyszałem, że ta gruntowa to po pierwsze tam się zapychają te rury, to jest lipa po prostu po maksie.
O, tam tak, zamarza kolektor, dolne źródło, one dużo prądu biorą, poza tym są bardzo drogie, nigdy się nie zwrócą, tak?
Dobra, witam Cię, Krzysztofie.
Dzień dobry, cześć.
Słuchajcie, mamy dzisiaj w końcu jakiegoś fachowca, nie za każdym razem fachowca, ale i użytkownika.
O, tak.
Fachowiec i użytkownik, dlatego tak się zdecydowaliśmy. Zresztą Krzysiek jest z nami na grupie Pompa Ciepła i Fotowoltaika, użytkownicy i porady. Tam widziałem, że paru porad już udzielałeś, więc tak raczej niechcący, tak?
No to chyba niechcący. Podchodzę tak hobbystycznie do tego, jak widzę, że ktoś pisze całkiem ciekawe rzeczy, staram się mądrze skomentować, ale tak to unikam jakoś tego.
Dobra. I w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat, bo widzę taką pewną niewiedzę, nie to żebyśmy tutaj chcieli kogoś obrażać czy coś, tylko ja widzę, słuchajcie, co i raz dostaję maile, a jaką pan ma pompę? I wiesz, pytają mnie, czy na przykład to jest monoblok? I wiesz, nie każdy rozumie jakby jakie są rodzaje tych pomp ciepła. Dlatego tu przy okazji mamy kilka pomp ciepła, kilka całe dwie, więc będziemy mogli coś opowiedzieć.
Całe dwie.
Posłuchaj, jak to jest? Jakie mamy rodzaje pomp ciepła, jeżeli chodzi o to takie podstawowe, o których ludzie wiedzą, coś tam słyszeli i jak to jest?
To dwie podstawy to mamy gruntowa i powietrzna. Koniec tematu. Możemy oczywiście je podzielić na powietrzne monobloki i splity i gruntowe kolektor pionowy i poziomy. W wielkim skrócie.
Dobrze, a posłuchaj, jeżeli chodzi o powietrzne, bo wiem, że w powietrznych też jest różnica pewna, bo może być tak, że może być, nie wiem, z tym urządzeniem stojącym w środku, bądź...
A tak, to już jest tak zwane wyposażenie wewnętrzne, czyli możemy, tak jak w przypadku tutaj mamy tej gruntowej, wbudowany zasobnik, albo zasobnik mamy oddzielny, tak? I to jest tak naprawdę wyposażenie wnętrza kotłowni, ale zewnątrz no, to jest ta sama jednostka sprężarka i koniec tematu.
Dobra, a teraz powiedz mi w takim razie, skoro mamy... Dobra, to teraz tak, monoblok. Czym się charakteryzuje monoblok? Co to w ogóle jest? Z czym to się je?
Monoblok jak i split, bo to jest można powiedzieć jedno to samo, odzyskuje energię, którą kompresuje i wysyła do domu, pozyskując ją z powietrza. Tyle.
Okej, tylko że monoblok ma całość...
Monoblok ma całość na zewnątrz, czyli odzyskanie energii z powietrza, odebranie jej przez sprężarkę, tam skompresowanie. Jak coś źle mówię, to krytykujcie od razu, bo ja to uwielbiam.
Jest od razu
Ale ja nie lubię. Nie piszcie źle.
<laughs> Ja mówię normalnym językiem.
Słuchajcie, przepraszam, ja ci na chwilę... Krzysiu, ja ci na chwilkę przerwę. Słuchajcie, ja strasznie nie lubię złych komentarzy. Ja lubię, jak piszecie, że jestem super, że kanał jest super, ale jak piszecie, że się nie znam, to nie piszcie. No ja wiem, że się nie znam, dlatego biorę fachowców.
No ja nie, ja też się nie znam, no bo ja to chcę powiedzieć prostym językiem, nie będę o jakichś tam deltach, lambdach opowiadał, chcę powiedzieć prosto, uczciwie. Cała energia odzyskana z powietrza jest od razu wstrzeliwana w wodę i ta woda ląduje do domu i ta woda jest rozprowadzana przez jednostkę wewnętrzną już do ogrzewania wody użytkowej czy domu. I tyle.
Tylko że jeżeli chodzi o monobloki, to też jest możliwość, żeby nie było tej wewnętrznej jednostki, prawda?
Tak, producenci mają różnie. Ja na przykład producent, którego ja tak bardzo lubię, którego nie wymienię, B z grupy też B.
Na literkę B tylko możemy powiedzieć, więcej nie będziemy mówili. Wszystko na B po prostu.
Tak, B, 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 B.
Czyli ona jest B.
B, B, B jest strasznie. Ona ma w środku jednostkę wewnętrzną, tak? Czyli jednostka wewnętrzna posiada w sobie tam dogrzewacz, grzałkę, tak zwane, plus elementy rozdzielające pracę, jakieś tam zawory trójdrożne. I to jest tak jakby skompletowane w jednym pudełeczku. Oczywiście można zrobić, jeżeli damy zwykły sterownik, zamontujemy go w kotłowni i na sterownik podepniemy zawory trójdrożne, oddzielnie grzałkę montowaną na ścianie, co widziałem również, też to będzie działało. Tu mamy tą wygodę, że to ładnie wygląda.
Mhm. A powiedz mi, jeżeli chodzi o monobloka, bo powiem Ci, że był taki moment, kiedy zastanawiałem się u siebie nad monoblokiem, bo po prostu monobloki są trochę tańsze.
One zamarzają.
No właśnie. I teraz właśnie, jak to nie zamarzają?
<laughs> Nie zamarzają. Nie, no nie zamarzają.
Wszyscy mówią, że zamarzają.
Nie zamarzają. No jak może ci coś zamarznąć? No zamarznie, jeżeli się, nie wiem, pompa nie działa 3 dni, jest minus 20, to faktycznie zamarznie. Ale jest wiele zabezpieczeń, chociażby jakiś UPS do pompy obiegowej, jest zrzut wody przy przekroczeniu pewnej temperatury poniżej. Jak się dobrze zrobi instalację, to nie zamarznie. Jak się ją zrobi niedobrze, no to może tak się wydarzyć. Może.
Okej. To teraz powiedz mi, jeżeli, bo są bardzo często takie zapytania, jaką pompę mam wybrać do mojego domu? I zazwyczaj to jest takie pytanie, słuchajcie, i nie piszcie takich pytań do mnie, bo po pierwsze ciężko mi jest na ten temat odpowiedzieć, bo nie jestem fachowcem, ja tylko pokazuję Wam działanie mojej pompy ciepła i na ten temat coś mogę się wypowiedzieć, ale na przykład uważaj, pytanie. Mam dom 200 metrów, jaką pompę zastosować? Koniec pytania.
Koniec pytania. No to nie jest tak prosto, że 200 metrów.
Bo wiesz, 200 metrów, nie? To już jest takie określenie, że już w zasadzie powinienem wszystko wiedzieć i powiedzieć.
No nie, no 200 metrów to tak. Po pierwsze, kiedy dom wybudowany, jakie ocieplenie, jakie okna. A w ogóle to zaczynamy od OZC. Profesjonalnie powinno zrobić się OZC, czyli liczymy, ile ten dom potrzebuje energii.
Energii.
Jak wiemy, ile potrzebuje energii, no to patrzymy, która pompa splitowa tyle energii wytworzy, która monoblokowa i która gruntowa. No i wtedy patrzymy, zbieramy 3 oferty z rynku, analizujemy, co nam bardziej wychodzi. I tyle.
Mhm.
Bez policzenia zapotrzebowania energii i bez sprawdzenia, jeżeli to jest modernizacja przepływów i tak dalej, coś, co uwielbiam, bo ostatnio się mocno przejechałem na przykład u klienta. Tak, też popełniam błędy, zgadza się. To bez badania, bez wizji lokalnej u klienta, bez OZC, położenia oferty na jakąkolwiek pompę ciepła, to może być strzał w kolano.
Rozumiem. A dla kogo jest monoblok? Konkretnie.
Dla Ciebie.
A dlaczego? Znaczy, jakie są jego plusy i jakie są jego minusy?
Ech.
O monobloku zrobimy też odcinek, bo tutaj Krzysztof chce mi troszeczkę pokazać, jak taki monoblok wygląda w środku. Zresztą wy też pewnie jesteście ciekawi. I do tego dojdziemy, ale tak postaraj się szybko odpowiedzieć na to.
To jest temat rzeka. Temat rzeka. Temat rzeka jest taka, że monobloka założy najzwyklejszy hydraulik, który umie czytać dokumentację techniczną. Nie potrzebuje żadnych F-gazów, przeglądów specjalnych nie trzeba robić i tak dalej.
Mhm.
To tak naprawdę tyle. Monoblok jest taki prostą instalacją, takim można powiedzieć następstwem, które powstało po splicie.
Po prostu tam masz tylko zasilenie wody, powrót wody, koniec.
Tak, obieg gazu jest zamknięty na sprężarce, nie ma możliwości tam jego zmieniać. Wychodzimy z tyłu, mamy dwa wyjścia, wychodzimy ciepłą wodą do domu, koniec tematu. Dosyć proste i bardzo ciche rozwiązanie. Tak, monobloki są sporo cichsze według mnie od splitów.
Dobra, a dla kogo w takim razie jest split?
Split? Dla tych samych osób, które używają monobloka. To jest tak naprawdę to jest to samo dobre rozwiązanie, które dba o naszą ekologię, które nam zagrzeje, nie zagrzeje, transportuje energię cieplną do budynku, ona nie grzeje, ona grzeje, tylko grzałki działają. Ja wiem, ja nie krytykuję splitów, ale po prostu ich nie lubię, no nie korzystam z tych rozwiązań. To są
Wolisz monobloki według ciebie? Jeżeli już nie gruntowe?
Tak i... O, gruntowe.
No.
No, gruntowy to bym sobie nie założył, na pewno.
To ja wiem o tym, że... Bo to jest... Bo ja słyszałem, że ta gruntowa to po pierwsze, tam się zapychają te rury. To jest lipa po prostu po maksie.
O, tam tak, zamarza kolektor, dolne źródło, one dużo prądu biorą, poza tym są bardzo drogie, nigdy się nie zwrócą, tak? To jest taki stek bzdur, że naprawdę usiąść można spokojnie sobie z Excelem, dobre narzędzie, sporo z niego korzystasz, widziałem, więc masz wprawę i zobaczyć różnicę dobrze zrobionej pompy gruntowej kontra monoblok, kontra split i sobie to po prostu przeliczyć i wyjdzie ci uczciwie, że ten gruntowa się lepiej opłaca.
Dokładnie. Mhm.
Ale to trzeba spojrzeć na czas. 5, 7, 6 lat. No i wiadomo, zależy jaki dom, tak, kto wykona instalację, jak będą zrobione odwierty i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Także grunt, perfekta.
Dobrze.
A jakie było pytanie?
Pytanie było, dla kogo jest split? Uciekłeś mi od pytania faktycznie.
To są te same osoby, które potrzebują monobloka, tak? Czyli tam, gdzie nie ma możliwości zrobienia odwiertu, tam, gdzie potrzebujemy jednostkę powiesić na ścianie, tam, gdzie potrzebujemy uciec, nie wiem, z groszku i tak dalej.
Mhm.
Splity potrafią mieć mniejszą sprawność. To się bardzo zmienia, więc jeżeli ja coś powiem dzisiaj, to za 2 dni będzie co innego, tak?
W sensie splity mniejszą sprawność od gruntowych. Czy od monobloków również?
Monobloków też.
A dlaczego tak?
A dlaczego nie?
No nie, właśnie dlatego pytam.
A nie wiem, a może jest na odwrót.
A może jest właśnie na odwrót, czy nie?
Trzeba wziąć kartę katalogową, sprawdzić. Są urządzenia, które splity są słabsze, są splity lepsze, tak samo jest z monoblokami, są lepsze, słabsze.
Aha, czyli...
Te COP, SCOP, to jest w ogóle temat rzeka. Tak naprawdę uczciwie znaleźć dobrego sprzedawcę, dobre pompy i popatrzeć na parametry. Tak? Może być tak, że będzie dom, w którym się lepiej obroni monoblok, albo split, albo gruntówka. Każdy klient, każda potrzeba jest inna. Absolutnie inna.
Mhm.
Nie ma tak, że powiem, najlepszy jest grunt, bo jest najdroższy.
Mhm.
No nieprawda. Najlepszy jest monoblok, bo jest najcichszy. No też nieprawda.
I najtańszy.
No to zależy.
A raczej. Ale od splita będzie tańszy.
No nie. W przypadku tego na B jest droższy.
Co ty gadasz?
To zła ta firma na B jest jednak. Tak jak jeszcze na początku mówiliśmy.
Wiesz co? Zła, no na B, no B, no B. Ja wiem, czy zła.
Bo ludzie nie lubią drogo.
O nie, no to jeżeli patrzymy...
Zazwyczaj też.
<laughs> Cena czyni cuda, to jest tak, to jest jedno z fajniejszych rzeczy, które ja spotykam. Panie, ale to jest takie drogie. Patrząc na całościowy koszt pompy, jeżeli zakup jest tani, to popatrzmy, jak ona pracuje w czasie, ile energii zużywa, ile dostaniemy dotacji na nią, bo niektóre mają różne A++, A+, no tak, i te normy, i są inne dopłaty, to też jest istotne.
Tak, te normy.
Jeżeli patrzymy na zakup pompy, jej instalację, rodzaj dobranych materiałów, tak, no ja akurat jestem zwolennikiem miedzi, jak widzę coś innego, to staram się wycinać. No to jeżeli podsumujemy zakup i użytkowanie na 5 lat, możemy mówić, co jest droższe, co jest tańsze.
Mhm.
Dzisiaj kupno, co jest droższe, grunt czy... Słuchajcie, grunt jest tańszy od monobloka. Tylko instalacja jest droższa, no bo ma odwierty.
A no tak, bo sama pompa, w sensie mówisz o urządzeniu, tak?
Tak, split jest no, też tańszy od gruntu na pewno, tak?
Że urząd... Aha. Dobrze, a powiedz mi jeszcze...
Nie, grunt jest tańszy od splitu. Przepraszam. Tylko instalacja gruntu jest droższa.
Dokładnie. No tak, no bo wtedy masz tak, że przy gruntowej masz tylko w zasadzie tą wewnętrzną jednostkę, nic na zewnątrz nie ma.
Tak. Nie ma. Dziura.
Dziura, więc trzeba po prostu doprowadzić... Dobra. Co jeszcze mogę Cię zapytać odnośnie różnic?
A co chcesz?
No nie wiem właśnie, dlatego tak myślę w tej chwili szybko. A, jeszcze mam jedno pytanie.
A, no to...
Też. Nie wiem, czy będziesz potrafił na nie odpowiedzieć, ale powiedz mi, bo dużo też...
Mam ściągawkę, jak chcesz.
Tak, ale nie, to akurat nie, zupełnie nie z tej firmy, zupełnie co innego. Słuchaj, bo niektórzy kombinują takie rzeczy, że robią sobie pompy ciepła z klimatyzatorów. Przeróbki takie. I co ty na ten temat powiesz? Bo też miałem takich kilka pytań, jak to jest ze sprawnością, czy one faktycznie mają taką... No bo to w zasadzie jednostka...
Na pewno jest to lepsze niż grzałka elektryczna.
Aha.
Ale czy zgodne z prawem? Nie wiem, nie robię klimatyzacji.
Nie, zgodne z prawem to nie jest, ale my nie musimy mówić o czymś, co jest zgodne z prawem, bo...
A, no. No na oleju opałowym też można jeździć dieslem, nie?
No można przecież.
<laughs>
I pojedzie.
Będzie dobrze jeździł.
Nawet. No, nieraz jak będzie lepszy olej opałowy, to i lepiej pojedzie.
Słuchajcie, ja nie jestem zwolennikiem robienia tak zwanego tuningu, aczkolwiek mam bardzo dobrego znajomego, który zajmuje się klimatyzacjami samochodowymi i mówi, że on sam sobie zrobi pompę ciepła z klimatyzacji. Niech robi. Czy to jest niezgodne z prawem? Okej, nie patrzmy na to. Czy to można zrobić, czy będzie działało? Będzie działało, będzie lepsze niż grzałka, ale to wasze ryzyko. No pieniądze też można drukować na drukarce i płacić nimi w kiosku, tak? A jak wyjdzie, to jest problem.
No próbować przynajmniej. Mówisz, że może być problem. A jak dobrze wydrukujesz?
To zależy od drukarki.
No dokładnie. Dobra, nie rozmawiamy na te tematy, bo ja bym chciał, żeby ten kanał trochę jeszcze potrwał, a widzę, że zapędzamy się w kozi róg.
<laughs> To jak tu kasę zarobić, tak? Zrobić.
Dokładnie. Zrobić kasę bardziej.
Słuchajcie, jedna ważna rzecz. Dobrze dobrana pompa ciepła sprawi, że Będą oszczędności względem innego źródła, tak? Czyli na pewno, jeżeli grzaliśmy grzałką, no to dobrze pompa ciepła dobrana będzie na pewno brała tej mniej energii, czyli mniej zapłacimy za prąd, tak? Jeżeli dobrze ją dobierzemy do budynku, no to ona spełni swoją rolę. A tak strzelać dzisiaj biorę taką pompę, bo jest tania, no to się można przejechać.
Mhm. Mhm. Czyli nie odpowiesz mi na pytanie, która pompa będzie najlepsza.
Nie, to decyduje klient. Nie ma takiej złotej.
Po pierwsze klient, a po drugie jednak trzeba to dobrze sobie przemyśleć.
Jego budżet, tak? Tak, nie ma tak, że pompy. Ja sprzedaję monobloki, bo są najlepsze. Nieprawda.
Mhm. No dobra, słuchajcie, myślę, że na ten odcinek, bo chciałem tak, żebyśmy chociaż trochę spróbowali podsumować, która pompa jest dla każdego, więc znowu musicie sami wybrać. Napiszcie w komentarzach, co uważacie, czy zgadzać.
Ale zepsułem, nie? Bo to przyjdzie człowiek, powie, ta jest najlepsza, bierz tą, nie? Nie ma takiej opcji.
No, bo tak robią właśnie, to jest najgorsze to.
Nie ma tak.
Więc jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to też na dole pozwolę sobie dać twój, rozumiesz, jakiś kontakt mailowy, chociażby może nie telefoniczny, bo cię bo my tutaj wyłączyliśmy telefon.
Dobra. Może tak być.
Krzysztof musiał wyłączyć telefon, żebyśmy mogli porozmawiać, bo są non-stop jakieś pytania. Więc po prostu jakby coś, to... Zresztą ty się udzielasz, to myślę, że jeżeli będą jakieś pytania, to może odpowiesz, co?
Ale nie róbmy reklamy, tak? Naprawdę nie patrzmy na producenta, jaka jest najlepsza, tylko takie proste pytania, na co zwrócić uwagę, jak robię modernizację, jak robię nowy dom, czyli tam przepływy, nie przepływy, tu pomogę.
Dokładnie.
Nie będę absolutnie mówił, że ten jest lepszy, ten jest gorszy.
Mhm.
Nie, pomagamy technicznie, pomagamy technicznie.
Nie, bo to jest ciężko. Dokładnie tak. Dokładnie. Dobra, bardzo dziękuję za ten odcineczek i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym.
No jak trzeba, to trzeba.
Tak, bo powiem Wam szczerze, od razu Wam powiem, że będzie następny. My tu się umówiliśmy. Tak, będzie czy nie?
No będzie, no i...
To znaczy to kwestia pewnie, czy się będzie zgadzało, tak? Bo myśmy tego jeszcze nie ustalili.
A nie, to... A to ja opłacę tobie, czy ty mi?
No właśnie nie wiem. I tutaj tego właśnie nie ustaliliśmy, nie? To ja nie wiem.
To chodź na kawę, omówimy to.
Dobra, okej. Do zobaczenia w następnym odcinku.
No trzymajcie się, cześć. I kumpel wrzucił tam parę filmów takich, wiesz, tak, przejazd jakiś tam, przyciśnięcie, redukcja, to automat był, nie?
Aha.
Obejrzało to 250 tysięcy osób. Tak po prostu.
Dobra, poczekaj, ja sobie tylko sprawdzę, czy się mieszczę. Bo ja jestem kurwa szeroki, nie?
No to ja się mogę cofnąć.